Siemano, witam. To jedziemy z tymi flaczkami. Boczniaki umyte. Uszaki też. Uważajcie na uszaki, bo gdzieniegdzie można trafić na kawałek drewna. Trzeba to dobrze sprawdzić i oczyścić. Tak jak tutaj na przykład. Kawałek kory, drewno i mech. Dobra, bierzemy się za krojenie. No, kroimy flaczki. Flaczki, boczniaczki. Patrzcie, jak to wygląda. Prawie jak wołowe. Wołowinka. No. Do tego jeszcze mamy dwie marchewki, dwa ząbki czosnku, jedna cebula. Cebulę kroimy w kostkę. Marchewka starta na, <clears throat> na tarce. Czosnek. Hmm, czosnek, co z czosnkiem? Pokroimy też drobniutko. Jedziemy z tematem, panowie i panie. Cebula pokrojona, czosnek posiekany. O, jakieś się uszaki zawieruszyły. Marchewa starta. I co, zaraz będziemy obsmażać. Co, kocie? Co my tutaj mamy? Za kocura. Jaki jest najdrobniejszy węgiel? Co? Powiesz mi? Jaki jest najdrobniejszy węgiel? Co? Teraz musimy łapsko umyć w tym kocie. No miał jest najdrobniejszym węglem, no. Kocie, co się opierdzielasz? Obsmażamy cebulkę.
Tak, żeby się lekko zrumieniła. Da swój smak i zapach. Fajnie. Teraz damy tartą marchew. Lata mi ta kamera. Obsmażamy. Uszaki lądują w garnku i boczniaki. Wszystko obsmażymy, podusimy pięć dziesięć minut. No, czosnek już wleciał. Jeszcze co my tu mamy? Dwa liście laurowe, pięć sześć ziarenek ziela angielskiego. No, powinna być czerwona papryka, ale nie mam. I majeranek. Ląduje to wszystko tutaj. Zabybłamy. No. Z papryki trochę lipa. No ale dobra. To się fajnie nam dusi, buzuje jakieś dziesięć minut. Dolewamy wodę. Przygotowaną oczywiście, gorącą.
Się zagotuje. Doprawimy solą, pieprzem, tak na ostro, bo to flaczki, nie? No i nieszczęsną magą. Jak to lubi. Flaczki mają być ostre. No i tak to wygląda. Powiem wam, że pachnie fajnie. Flakami wołowymi. Takie przyprawy. Majranek to robi robotę. Ja już próbowałem wcześniej. Mówię wam, jest super. Całkiem, całkiem. Gotujcie w domu, ludzie. Różne wynalazki. Dobra. To wszystko chyba na dzisiaj. Smacznego. Do następnego.